Masz dość grania na jakichś overrated serwerach, na których dostajesz bana za byle co, albo po prostu są ogólnie pay to win, ogólnie są niegrywalne, albo nie masz pojęcia, co robić ze swoim życiem i chcesz sobie pograć w Minecrafta. To dobrze się składa, bo się pokażę pięć serwerów Minecraft, które moim zdaniem są bardzo dobre do pogrania sobie z kolegami, albo w pojedynkę, albo znalezienia kolegów, więc yy, zaczynamy i pamiętajcie zostawić suba i lajka. No co ci, którzy nie wbiją na Discordzie, to suba i lajka są wysłani do kopalni w Kongo i nie wiem, któryś raz mówię tę wymówkę czy coś. Więc pierwszym serwerem, który się pokażę, jest dość mocno mainstream serwer, czyli Hypixel, ale wiele osób o nim nie wie, w szczególności tych młodszych. Tutaj mamy większość takich najlepszych minigier, na przykład Duelsy mamy, Bedwarsy, Skyblock i inne tego typu. Niestety trzeba mieć premkę, ale jak nie masz premki, to możesz zawsze iść na Fake Pixel, który jest po prostu podróbką Hypixela. Więc i tak czy siak możesz na to sobie zagrać te minigry. Ogólnie chyba najlepszy serwer z minigrami póki co, jeśli chodzi o takie zagraniczne. Jeśli chodzi o Polskę, to nie wiem, jaki jest najlepszy. Kolejnym dobrym serwerem, na którym polecam zagrać, jest serwer, na którym sam gram, czyli minecraft online kropka com, jakby jest na dwanaście kropka dwa. Jest to najstarszy S M P, nawet starszy niż two B two T, nawet chyba najstarszy serwer Minecraft. Minecraft Online to jest najstarszy serwer, który jest dalej aktywny, ogólnie dość fajny S M P do pogrania sobie, dalej tutaj bardzo dużo społeczności jest i bardzo dużo ciekawych rzeczy i ogólnie ciekawych bardzo miejsc. Jeden z tych ciekawych miejsc to właśnie Dubina, w której teraz jestem, albo Warp Sound, na którym polecam samemu odkryć, bo chyba najlepsze miejsce na tym serwerze i najważniejsze. A tak poza tym to polecam tutaj zagrać kiedyś, bo bardzo fajny serwer i ogólnie tutaj fajnie sobie pograć na S M P z kolegami tego typu. Tylko pamiętajcie, byleby nie grifować, bo dostaniecie bana. Też mogłem tutaj dość dużo powiedzieć o tym, ale to musicie sami odkryć, albo w jakimś innym odcinku opowiem, jak ktoś chce. Kolejnym takim ciekawym serwerem jest Stoneworks, tutaj macie I P wersję. Jest to taki serwer, na którym są różnego rodzaju państwa, religie, tego typu rzeczy i na przykład jeden taki kanał Stoneworks, który jest właścicielem tego serwera, bardzo dużo nagrywa o historii tego serwera, ogólnie ma dość mocny lore ten serwer. Były jakieś imperia, jak oni się nazywali, tych Crusaderów i inne tego typu państwa, więc dość dużo tutaj się działo, więc ciekawy serwer do pogrania. Tutaj różnego państwa, ja tutaj się właśnie zrespiłem na terenie jakiegoś rozwalonego, jakby co mam jakiś temu, tutaj wcześniej grałem przez chwilę. W ogóle jak się interesuje historią i innymi tego typu rzeczami, to możecie tutaj zagrać albo sobie poglądać ten kanał Stoneworks, bo nawet ciekawe filmy o historii tego serwera. Fun fact, mój serwer Kahoja właśnie wzorowany na tym serwerze i kolejna edycja też będzie wzorowana na tym serwerze. Też taka porada, jak wejdziecie, to możecie zapisać coś Polacy, bo tutaj dość dużo Polaków gra, więc na pewno kogoś znajdziecie. Kolejny fajny serwerem pokazał to B two T, ale nie mogę głównie przez to, że ten dwadzieścia godzin musiałem czekać. To się nie opłaca w ogóle grać bez kolejki priorytetowej, dlatego pokażę jakąś alternatywę, bo wiecie, wiadomo. Ruch, tak sobie patrząc, to do dwadzieścia godzin bez kolejki priorytetowej, a z kolejką priorytetową jedenaście, więc tych jedenaście sekund, więc polecam tą kolejkę priorytetową. Już kupiłem na trzy miesiące i sobie tutaj grałem, więc jak macie pieniądze, to polecam. Do tego pokażę six P sixty albo jakieś inne tego typu podróby polecam, bo jak wpiszecie jakąkolwiek liczbę, typu nie wiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, tam wiecie, zamiast dwa P dwa T to będzie po prostu nie wiem, dziewięć, kurwa. Dobra, ja nie wiem, chyba serwer wywalił, ale jakiś z tym, jak nie wpiszesz liczbę dziewięć B dziewięć coś tam, to po prostu będziesz miał taką serwer, więc nie wiem, podróby to B dwa T lepsze niż to B dwa T, jeśli masz pieniędzy. Osobiście polecam grać na anarchię, jak lubisz cheatować i wnierywać innych. A to B dwa T jak masz dużo pieniędzy i nie wiem, lubisz to samo. He, tak był wiatrak.
Ale śmieszne. Dobra, jest ostatnim serwerem na tej liście, jest serwer bardzo podobny do Anarchii, też pod względem jakiejś tam korupcji i pay to win i tego typu rzeczy podobny, ale dość nawet chyba nie, moim zdaniem lepszy, bo tutaj kiedyś sobie przez chwilę grałem. Jest Donut S M P, macie tutaj wersję I P. Jest to serwer jednego bardzo znanego amerykańskiego streamera, który jest moim zdaniem, nie wiem, nawet ciekawą osobą, ale momentami potrafi bić ludziom na live do jakiejś bazy i potem przez to im zgrifują, więc trochę momentami potrafi być średniawo, ale tak samo jak na anarchiach i tego typu rzeczach, więc jak chcecie, to możecie tam zagrać. Więc jak lubicie klimaty, to polecam zagrać coś. Boże święty, ale spam na czacie. Ile oni mogą tego nawalać? Więc dobra, tak się prezentowało pięć fajnych serwerów do pogrania, więc jak nie wiem, napiszcie, który według was był najlepszy, zostawcie suba, lajka, wiecie, na Discorda, opisie kanału, bo ogólnie polecam, więc wiecie. No, no, napiszcie w ogóle, który najlepszy według was był z tych serwerów i na ilu zagraliście, bo nawet warto jeszcze raz wejść na te serwery. Więc do zobaczenia w następnym odcinku.